Polish Zombie. Nie on. Taki film. W zasadzie to
Poka, poka, sowę, poka, poka.
Lipsa, Wixa. Tak. No więc doczekaliśmy się w końcu premiery tego filmu i rzeczywiście mamy Apokawiksę, ale później trochę się zmienia w Apokalipsę, więc mamy Apokalipsowiksę w jednym po prostu i trzeba jakoś przetrwać. Ale zanim do tego dojdzie, to trochę poczekamy, bo film trwa aż 2 godziny i całkiem długo się rozkręca ta imprezka, to tak grubo po godzinie dopiero się zacznie, także zapnijcie pasy, ja wam dzisiaj bezspoilerowo powiem, czy warto się na ten film wybrać.
Gdzie są piguły?
No i Apokawixa jest trochę takim horrorem komediowym, coś jak Zombieland, chociaż ja bardziej bym powiedział, że jest to po prostu komedia z elementem czy z domieszką horroru, właśnie tymi zombie w tle, no bo ta komedia jednak tutaj przeważa i nie będzie aż takiego <laughs> ogromnego stężenia tego zombie i wielu scen horrorowych, co może poniekąd wynikać z budżetu, a może po prostu twórca tak chciał i tak zrobił. A twórcą, czyli tutaj współscenarzystą i reżyserem zarazem oczywiście jest Xawery Żuławski, który chyba bardzo lubi Fabijańskiego, bo to kolejny film tego reżysera, w którym właśnie <laughs> ujrzymy tego człowieka, tę postać, tego aktora. No i muszę przyznać, że jest tutaj jednym z lepszych gagów, ale o tym dwa słowa trochę dalej będą.
Zombie. Kurwa. Co ty ćpałeś?
Natomiast jeżeli ktoś tutaj liczył na jakiś super poważny horror o zombie, no to nie, to nie będzie w tym stylu, aczkolwiek bardzo dobrze, bo poważnych filmów o zombie już mam szczerze trochę dość, to już jest tak przemielony temat, na razie łagodnie <laughs> powiem, że fajnie sobie z nich porobić bekę, no i twórcy tutaj poniekąd tak właśnie do tego podchodzą, ale robią też na przykład między innymi częściowo bekę z pandemii, a raczej z niektórych zachowań, to zaraz jeszcze się do tego odniosę. No także akurat w tym formacie dla mnie nawet lepiej. Troszeczkę tak samo mi się wydaje twórcy właśnie podchodzą do tematu jak twórcy w lesie dziś nie zaśnie nikt, czyli nie robimy super poważnego horroru czy tam slashera w tym wypadku, tylko troszeczkę z jajem, żeby się pośmiać. No i akurat przyznam szczerze, że bardziej <laughs> śmiałem się na W lesie dziś. Dla niektórych to może być pewnego rodzaju wyznacznik, niezależnie od tego, czy tamten film się wam podobał, czy nie, no to akurat on trafiał w moje poczucie humoru i no potrafiłem się zaśmiać gdzieś tam głośniej. Natomiast na tym filmie to tak chyba ze 2 razy może się zaśmiałem, a raczej siedziałem z poker face'em, ale doceniam tutaj niektóre żarty i taką luźną atmosferę, energię tego filmu.
I wiecie co? Mam jeden problem z tym filmem. Chyba mój kluczowy zarzut to będzie, że mam wrażenie, że lepiej brzmiało to na papierze niż brzmi na ekranie po prostu, że te żarty, te niektóre dialogi faktycznie mogły być gdzieś tam na kartce zabawne, ale jak się tutaj wygrało tak filmowo, to one są takie troszeczkę czasami stypi i bywa <laughs> lekko boomersko, a pierwsze 15 minut to miałem dosyć sporego cringe'a, bo pojawia się ten problem, który jest bardzo częsty w wielorakich różnych naprawdę filmach, niezależnie czy polskich, czy niepolskich, ale gdzie ktoś, kto jest znacznie, znacznie starszy od grupy, którą przedstawia w danym filmie, dwukrotnie, czasami nawet trzykrotnie starszy, no pisze dialogi dla nastolatków, tak? W tym wypadku mamy maturzystów, więc to jest grupa wiekowa około 18-19 lat po prostu, tak mają ci bohaterowie, także no pisanie dialogów dla 18-latków przez ludzi już dawno, dawno, dawno temu dorosłych bywa z tym różnie i tutaj czasami to po prostu czuć, bo nawet jeżeli ktoś, kto pisze te dialogi, nie jest boomerem i jest obeznany w obecnych trendach, w języku, którym się młodzież w tym momencie tak na co dzień posługuje, to jednak czuć, że pisał to ktoś znacznie starszy i to, jak też jest to wyreżyserowane, szczególnie tutaj no, na niewybitnym poziomie <laughs> aktorskim, tak to sobie nazwę, no to czasami trąci po prostu ucho, gdzie te dialogi są po prostu przekładane już przed kamerą, no to jest takie o, trochę zgrzyta po prostu. No nie brzmi to za dobrze, nie brzmi to zbyt wiarygodnie. W niektórych momentach no aż ciężko mi uwierzyć, że nastolatkowie w ten sposób się porozumiewają, że rzucają takie teksty. Nawet jeżeli to są słowa, których faktycznie się używa, to to jak jest po prostu tutaj to napisane, w jaki sposób przedstawione, to nie do końca po prostu działa. Myślę, że jak ktoś starszy będzie to oglądał, to może na to zwróci mniejszą uwagę właśnie, czyli nie zwróci uwagi w sumie, albo może będzie zupełnie na odwrót i może to ci starsi jeszcze bardziej to wyczytają. Chociaż wydaje mi się, że ja jako młodzież, nie wiem, czy jeszcze się zapisuję, ale powiedzmy, że tak, to chyba moja grupa odbiorców akurat najbardziej będzie rozumiała, co mam tutaj na myśli i o co mi chodzi, więc pewnie różnie będzie to odbierane, ale troszeczkę mnie to czasami tutaj bolało.
Kurwa.
No i film się otwiera taką sekwencją, czy po prostu kilkunastominutowym segmentem, w którym nasz główny bohater Mikołaj Kubacki, tu akurat przyznam, że dobra rola, ale rozkręca się trochę dalej dopiero. Właśnie poprzez to, jakie dialogi dostawał do ust, to na początku mnie mocnym cringe'em, że tak powiem, zdzieliło po twarzy. Później troszeczkę już się wgryzłem i było lepiej. W każdym razie no, spędzamy czas tutaj ten początkowy filmu w jego mieszkaniu. On tam ma 40 monitorów, green screena, jakiś filmik kręci, że zapowiada właśnie wielką imprezę, no bo młodzież jest tutaj zmęczona po prostu lockdownami. Mają ten okres maturalny teraz, ale właśnie tę kluczową część ich nauki w liceum spędzili po prostu online. No bo były wtedy lekcje online, nie można było wychodzić i tak dalej, wiadoma sprawa.
No więc trzeba tutaj zrobić jakieś duże party. No i generalnie taka jedna <laughs> tutaj randomowa ciekawostka. Ziomeczek ma identyczny fotel co ja. Huzaro, dosłownie teraz specjalnie jeszcze zielony LED włączyłem do tego, więc spoko, pewnie <laughs> dostali barterowo, tak jak ja, być może, nie wiem, kogo to obchodzi, nie? <laughs> Nikogo. Ciekawostka, idziemy dalej. No i jest to pewnego rodzaju takie wprowadzenie, które wyjaśnia gdzieś tam nam wstęp do tej fabuły, do okresu, w jakim się znajdujemy, <laughs> tylko że przez znaczną część tego segmentu bohater gada sam do siebie, że niby do nas, ale w sumie sam do siebie. Troszeczkę wydaje się być pierdolnięty. Ale w sumie siedział też w psychiatryku, więc możemy mu wybaczyć, że akurat teraz nie wziął tabletek i faktycznie prowadzi <laughs> narrację, ale tak naprawdę to gada, no nie do kamery, bo nie łamią czwartej ściany, ale do nas wiemy, że to do nas, nie? Więc takie, okej, <laughs> ale właśnie te dialogi. Dobra, zostawmy już je w spokoju. Idźmy sobie dalej.
Gdzie są piguły?
A jego ojca gra Tomasz Kot i w tym filmie też się pojawia Cezary Pazura, jeżeli chodzi o tę starszą obsadę, co jest poniekąd istotne tutaj, bo głównie stawiamy na casting taki właśnie młodzieżowy, trochę jak to było w Lesie dziś, no ale mamy też paru właśnie tych dojrzalszych, bardziej doekspionych bohaterów, no i Kot i Pazura no tutaj oczywiście, że najbardziej aktorsko się sprawują, ciężko by było, żeby nie. Mi się w Lesie dziś jeszcze przypomina rola Mecwaldowskiego na przykład, też ze starszej obsady i powiem szczerze, że to jego niewymawianie R bardziej mnie rozbawiło niż którykolwiek żart w tym filmie, a tamten górnolotny nie był. No i to jest właśnie taki mój problem z tym filmem, to się odnosi i do tych dialogów i do tych żartów, które wydaje mi się, że mogły brzmieć lepiej w głowie twórców niż to faktycznie wychodzi tutaj, ale co nie znaczy, że jest źle, bo jest nieźle <laughs> właśnie i akurat przyznaję szczerze, że taki koncept jak wege zombie na przykład mnie bawi. On właśnie nie jest jakoś super śmieszny na ekranie, ale nadal jak sobie o tym myślę tak w głowie, nie? To to jest śmieszne. Zombie, który nie chce zeżreć ci mózgu, tylko na przykład trawę wpierdziela. To jest tutaj bardzo spoko. Pewnie jeszcze ma większy potencjał. Tak jak jakiś czas temu omawiałem serial Netflixowy, ten koreański, tam 12-odcinkowy, gdzie były półbi, takie zombiaki. Tutaj mamy wege zombie. No, coś tutaj jest takiego tyci świeżego. I całe szczęście, że nie jest to takie super turbo schematyczne, bo na przykład właśnie znowu się odniosę, pierwsza część w Lesie dziś taka była. Ona no miała niby taka być, ale nie zmienia to faktu, że była bardzo schematyczna, kliszowa. Tutaj jak są jakieś znane motywy właśnie takie zombiakowe, komedyjkowe, to jednak czasami jest to przełamywane. Takie lekkie złamanie schematu następuje. Ja się bardzo bałem, że na przykład będzie taka scena, gdzie stoi grupa imprezowiczów na plaży, widzi, że jest ostrzeżenie właśnie, że jest sinica, no bo to jest nasz główny tutaj wątek i motyw tego, skąd się zombiaki biorą.
I pomyślą, a jebać sinicę i wszyscy wcisną, wiecie, dzidę do morza i po prostu wyjdą jako zombie biegające. Nie. Tutaj tak naprawdę trochę przypadkowo dochodzi do tej epidemii, chociaż już wcześniej były jakieś przypadki tam zakażenia, ale no to właśnie, to randomowi pojedynczy ludzie, więc spoko, że to nie wynika tutaj z takiej typowo głupoty bohaterów, tylko właśnie z trochę przypadku, co lepiej nakręca tę fabułę i samo to wykorzystanie motywu zombie tutaj no jest też troszeczkę takie prześmiewcze właśnie, że na przykład ktoś <laughs> prowadzi tam zombiaka na jakieś smyczy w cudzysłowie i puszcza go na enemy teama, ja to nazwę, <laughs> więc jest tutaj parę pomysłów, które naprawdę zagrały, które działają, więc jak najbardziej to jest na plus. Szczerze, to rekompensuje mi właśnie te wady, które wspomniałem, więc jakby wychodzi, że <laughs> jesteśmy gdzieś tam na zero, ale lekko powyżej średniego odbieram ten film. W ogóle tutaj w tle, już tak pomijając cały ten wątek pandemiczny, mamy jeszcze takie tło jakiejś zbliżającej się katastrofy ekologicznej być może. Mamy tutaj wzmiankę o topniejących lodowcach, że w ogóle niszczymy swoją planetę. Mamy też taką ekoświruskę, która właśnie tutaj jest wege, jest ekoświruską i ma dosyć konkretne swoje tutaj spostrzeżenia i poglądy, jest aktywistką, też walczy na jakimś tam między innymi marszu, czy tam proteście o po prostu swoje racje, swoje przekonania. No i poniekąd jest to jakiś komentarz też społeczny, jakaś wartość tutaj dodana, gdzie jasne, nie jest to film taki super poważny, więc nie traktujemy tego aż tak też na serio, aczkolwiek jest to całkiem istotny, wydaje mi się, wątek taki drugoplanowy w tym wypadku, ale jednak ogólnie, że gdzieś tam jako ludzkość dążymy do autodestrukcji być może. No i fajnie, że coś takiego się tutaj w to też wplata. Mamy nawet całkiem niezłe zróżnicowanie tutaj, jeżeli chodzi o charaktery naszych postaci, więc nie jest to tylko i wyłącznie tektura, papier i tam jedno cechowce, więc też jak najbardziej na plus.
Gdzie są piguły?
Kurwa. Co ty ćpałeś?
A propos jeszcze pandemii, to mówiłem, że jest tutaj czasami niezła beczka. Nie mam na myśli teraz oczywiście śmiania się z tego, że sama w sobie pandemia była, ale na przykład z tego, jak była zarządzana chociażby u nas. No, pewnie nie tylko w tym kraju, wiele było różnych sytuacji, aczkolwiek sama sytuacja na przykład maseczek, gdzie mamy naszych młodych bohaterów, oni są właśnie na maturze, wszyscy siedzą w przyłbicach, to się chyba tak nazywało, akurat nie w maseczkach. No i tam nie wiem, dyrektor szkoły prawdopodobnie, czy jakiś ziomek, no życzy im powodzenia na tej maturze, tam parę zdań takich motywacyjnych im rzuca i wiecie, wszyscy siedzą w tych przyłbicach, a on jest bez niej i on jest chory i po prostu kaszle i wiecie, <laughs> i tam widać, że już dosłownie zaraz zejdzie, nie? Naprawdę to nie było tak, że sobie tam kaszlnął, tylko był dosyć konkretnie być może przeziębiony, być może miał właśnie covida i to właśnie taka, wiecie, ironia losu tutaj, nie? Że ci wszyscy zdrowi to siedzą w maseczkach czy przyłbicach, a on kaszle na prawo i lewo i bez tej maseczki, nie? Jakby wyjebane, bo jego już nie dotyczy, tym bardziej jakby spojrzał na swój stan zdrowotny, to może by się opamiętał, ale nie zrobił tego, więc faktycznie to jest dobrze wyśmiane, coś co obserwowaliśmy niejednokrotnie, wydaje mi się, podczas tych wszystkich lockdownów i parę jeszcze innych sytuacji, ale no nie będę wszystkich wymieniał, po prostu <laughs> sami obejrzyjcie. Ale faktycznie to się tutaj też udaje, sprawuje. Jest faktycznie parę takich rzeczy, które naprawdę były absurdalne, abstrakcyjne podczas no, dziania się tego momentu kulminacyjnego pandemii, tak? No bo już teraz lockdownów nie ma i mam nadzieję, że nie będzie. Więc faktycznie jest się z czego pośmiać. Wspomniałem na początku, że wrócę jeszcze do wątku fabijańskiego. No, przyznam szczerze, że nie spodziewałem się, że Wardęga tak dobrze wypadnie w tej roli. No to tak miło, miło, na plusik, nie? Zaskoczonko jest. Jest śmiesznym gagiem, bo jest szamanem, który mieszka w lesie w jakimś kurde namiocie a la bunkrze i po prostu robi tutaj bekę i gada takim dziwnym głosem. No, tak z 1/3 tego, co on mówi, niestety nie zrozumiałem przez ton jego głosu, nie przez zły dźwięk, akurat wyjątkowo dobrze tutaj wszystko słychać. Mówię wyjątkowo, bo dużo filmów ma problemy z dźwiękiem, ze słyszalnością dialogów. No nie tylko polskich tak naprawdę, umówmy się, nie tylko, po prostu z reguły czytamy napisy i się nie skupiamy na tym, co ktoś mówi, więc to nie jest tylko nasz problem, ale tutaj jest okej, dosyć gładko to wchodzi, no ale tak pomijając to, co mówi już, no to jednak postać zabawna. No tak wyobraźcie sobie, nie? Ni z gruszki, ni z pietruszki, tutaj impreza zombie, a raptem fabijański kurwa z drzewa wyskakuje, nie? I się okazuje, że jest jakimś turbo szamanem <laughs> i pomaga bohaterom i dołącza też do imprezy. No, śmieszne, no, śmieszne. Nie traktujcie też tego jako spoiler, bo tak naprawdę żadnego kontekstu tutaj nie zarysowałem, no on po prostu tam jest, nie?
Ale ty masz kosmiczne galaksy.
No to już tak reasumując to wszystko, co powiedziałem, mamy tutaj całkiem niezłą taką dwugodzinną rozrywkę, zabawę, co prawda bez jakiegoś efektu wow, bez większego polotu, aczkolwiek jak najbardziej jest to zjadliwe, można zobaczyć, tak wydaje mi się, że na raz. No i spoko, że więcej, coraz więcej powstaje właśnie tego typu kina, takiego gatunkowego. No co prawda nie jest taki stricte super poważny horror, bo po raz kolejny jest to właśnie taki horror komediowy, czy komedia z domieszką horroru w tym wypadku, tak jak w lesie było. Aczkolwiek może, nie wiem, od tego po prostu zaczynamy jako Polska, że no z racji tego, że horrorów praktycznie w ogóle nie dostajemy, to może dostajemy parę komedyjek, a później twórcy coś bardziej na poważnie jeszcze zaczną kręcić, jeżeli to się będzie przyjmowało, jeżeli będą na to budżety, tak, no bo finanse są tutaj bardzo ważne, wiadomo, ale taki luźny format właśnie traktowania, czy w tym wypadku zombie, czy tak jak było wcześniej slashera, też jak najbardziej jest fajny, jest potrzebny, można się czasami pośmiać, więc czemu nie? Co nie zmienia faktu, że ja czekam i zobaczyłbym od jakiegokolwiek twórcy jakiś taki właśnie poważny horror. Nawet jeżeli to ma się nie udać, to pierwsze koty za płoty, później może być lepiej. No zobaczymy, co czas pokaże. W kwestii Apokawiksy wątpię, żeby był sequel, tak jak to było z W lesie dziś. Jest tu może jakiś potencjał, ale w sumie chyba nie będzie, nie wiem szczerze, no wydaje mi się, że nie. Natomiast prorokiem żadnym nie jestem i nie wiem.
Tak czy siak, jeżeli macie 2 godziny wolnego czasu, możecie się na spokojnie wybrać. Nie jest to jakiś super ultra tragiczny gniot, tak jak już oczywiście niektórzy zapowiadali po samym tytule czy w teaserze, że tak będzie, bo wiadomo, to jest typowe podejście do polskiego filmu, a jak już o horror komediowy, to o Boże, na pewno będzie źle. Nie, jest okej, jest naprawdę okej. Nic ponadto okej, ale nic mniej niż okej też bym powiedział, więc ma swoje zalety, ma swoje wady. Jak każdy film w tym wypadku, no to akurat kumulując to wszystko, wydaje mi się, że zasłużył na takie 6 na 10 solidne, więc taką ocenę właśnie zostawiam. Jeżeli wybieracie się na Apokawixę, no to miłego seansu, nie? A kto się już wybrał, był, zobaczył, dajcie znać na dole w komentarzach, jak wam się podobało. Kto jeszcze nie był, dajcie znać, czy interesuje was w ogóle ta produkcja, czy właśnie pójdziecie, także kto dotrwał do końca, dzisiaj hashtag no apokawixa, cóż by innego zostawiajcie. Wbijajcie na Discorda, link jest pod spodem, widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia i czekam na kolejne polskie horrory, komedie horrorowe, horrory komediowe. Co dadzą, to biorę. Trzymajcie się, cześć.
Gdzie są piguły?